Tak jest, nie ma to jak sikać na kurwę z ziomkiem pod fryzjerem. A.
No jest i to na dodatku z najlepszym. Jedziemy się przebrać, Logan?
Właśnie tak. Tak, okej, skończyłem. Niech się dziwka, kurwa, ktapla w lemoniadzie.
O! Dobra, ja się pod twoją chatę.
Tak, muszę, muszę, wiesz, zobaczyć garnitur swój nowy, znaczy nowy, stary nowy wyciągnąć, tak? Cholipka.
Rzeczywiście, mo mogę tylko mieć beret. Jeszcze może mi kasy pewnie.
Tak, rejon naciągaczy, to jest jak jest metoda na wnuczka, to teraz pewnie jest jakaś nowa metoda, kurwa, na Jacqueline, na dziecioka. Wiem, o co chodzi, kurwa, pieniądze zawsze chcą ludzie wyłudzić, kurwy jebane, tfu.
Szczerze, to, no to miałem bliższy kontakt z Jacqueline, naprawdę.
Jacqueline? Ta, która ma dupcie?
Tak. Tak, ona ma zajebistą dupę.
A.
I, i właśnie miałem z nią taki... No, no dobra, no, uprawiliśmy seks. I jest szansa, że mam z nią dzieciaka. A, ale dowiedziałem się, że, że mnie zdradzała.
Ten, tak policzyłem powolutku, nie? Jak ty sobie rozmawiałeś przez telefon, że mam około trzy dni na spłatę siana, dwieście tysięcy, albo rozpocznie się proces windykacyjny.
A.
Czyli prawdopodobnie kurwy będą chciały mi moją furę zajebać, moje Elegy, a ono jest warte ze sto koła. Muszę rozkminić papier, mam trzy dni na rozkminięcie papieru, kurwa stary, kumasz to?
Kurwa, znowu dzwonią.
Trzy dni na dwieście trzydzieści koła.
A. I wyjebane mnie w nich, wyjebane ci się zabiorą.
Mam pomysł, jak to zrobię. Wow! Wiesz, jaki mam plan? Taki plan mam jak prawdziwy facet. Zarobić te pieniądze i kupić zdrapki, kurwa, i wtedy wygram. <laughs> Haha, i wtedy oddam całą kasę. To jest proste.
Co?
Tak.
Stracisz wszystko.
Zarobię dychę koła, zarobię dychę koła w chwilę. To jest momencik. Kupię zdrapkę golden, kurwa, zdrapuję i mam dwieście koła. <laughs> Ale to proste.
Jasne.
Życie dojrzałe jest naprawdę banalne.
Co ty wierzysz, cappuccino?
Co? A! Kurwa!
Weź.
Ty! Tak się składa, że mnie też wykurwili z mieszkania. Nie miałbyś zajechać może pięćset dolców?
Jestem pod cappuccino domem, kurna, czekaj, już ci daję. Jesteśmy pod domem cappuccino. To później się pogadamy. Nie wiem, nie wiem co z tym kasztanem. Czy można mu ufać? Ile chcesz kasy?
Z pięćset dolarów. Ach, dzięki wielkie.
Przecież ci oddawałem sześć stów.
No wiem, wiem, ale ja kupiłem teraz telefon i wiesz, i no nie mam kasy, żeby zapłacić czynsz. Ale jest Lucy Goldbayer. To jest taka moja stara znajoma ze szkolnych lat i powiedziała, że mi spuści tyle ceny. Lucy, Lucy Goldbayer, jestem z kasą. O, witam cię, Loganiku. Bynajmniej. Tak jest. A jak mój pokój? Nie ruszałaś nic, dziewko jebana? Z tymi, z tymi lepkimi ręcami, kurwa? A, choinka. Tak jest, stary dobry klimat. Eee, kurwa, ale gorąc.
Mam tak, siedemnaście tysięcy czystych. Wezmę sobie dwa koła do kieszeni. Nieopodatkowanych mam dwanaście. No to mam, załóżmy, trzydzieści tysięcy. Mam tak, indykę, Rudelantisa, Jaranie, Sativy dziewięćdziesiąt Gieta. Mety mam białej trzydzieści dwa koła. Indyka jest dobra do sprzedawania. Rudelantis w sumie też, meta też. Nasionka jeszcze, żeby nożyczki, żeby podciąć, ryba, zestaw, gaśnica, klucz francuski, latarka, pałka policyjna. Paralizator mam, zajebiście. Klucz francuski, latarka, pałka policyjna, wezmę sobie paralizator. Oh yeah. I teraz tak, E, garderoba, garderoba, loko, gówno, strażak, zima. Nie no, Alberto Loco styl wchodzimy, nie? Z paralizatorkiem. I jak, stary? Dalej na mnie jak ulał leży.
Pięknie, piękny stary, ale dostałem niepokojącego es em es a.
No opowiadaj, co z tą Jacqueline?
Jeżeli chcesz pochować Jacqueline i chcesz, aby twoja córka przeżyła, rób to, co mówimy. Masz dwadzieścia cztery godziny na dostarczenie pewnego przedmiotu. Oczekuj na kontakt. Zatarłeś z członkami loży. Zaszkodziłeś jednemu z nas.
Członkami czego?
Loży.
Jakiej kurwa loży? Loży to on może w kluby zarezerwować kurwa na osiemnastkę, cwel jebany. Puh. Kto tam się podpisał? Jaki to jest numer? Niezastrzeżony jakiś?
Zastrzeżone, zastrzeżone.
Kurwa. Członkowie loży?
I, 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 i dostałem jeszcze wiadomość. Informujemy o wszczęciu postępowania egzekucyjnego pańskiego majątku. Ale, ale ja kurwa nie mam majątku, po pierwsze, a po drugie, pierwsza licytacja odbędzie się za miesiąc. Pozdrawiamy. Biuro komornicze, starszy inspektor Thomas Smith.
Jeszcze raz, Tomasz Smith, kurwa, inspektor?
Thomas, Thomas Smith chce mi zabrać cały majątek, a moim majątkiem no, to tylko jeden samochód.
Przecież ty nic nie masz.
No właśnie.
Poza tym samochodem z rogami. E, dobra, weź skocz do fryzjera, jest tu po drugiej stronie ulicy. Mam wizytkę, wizytę. U Granger Rancho. Nowa fryzjerka w mieście. Pamiętasz Lu- Lucynę?
A.
Odeszła, kurwa, no, z jakimś bogatym chłopem. Poznała chłopa, kurwa, obcinała jakiegoś milionera czy coś i powiedziała, <coughs> że rzuca robotę w pizdu i wyjeżdża z nim. Teraz, kurwa, jest jakaś nowa. Granger, Ranger się nazywa. Chuj wi.
Rangera dobrze obcina.
Zaraz się okaże.
Nie będzie wstyd się obciąć.
Siemano, witam serdecznie. Pani Granger, poproszę fryzurkę na ananasa. Tak, mam nadzieję, że będzie pani równie dobrze obcinała jak Lucyna.
Dobra.
Kolor wąsa mi tu nie podoba się, wiecie? O, taki lepszy. Okej. No i to mi się podoba.
Dziękuję bardzo.
L O G, Ananas Style. O, nie prędko wrócę do swoich dreadów rudych.
A mi ładnie obcięła. Bo już się patrzyłem.
No, powiem ci, no.
Fajnie.
Kurwa. Tylko te oczy twoje, ja pierdolę, jakbyś to zakropił sobie czymś, bo to wygląda, kurwa, poniżej tragedii.
Jak zakropić?
Zakropić, nie wiem, jakimiś kroplami do oczu, bo to jest czerwone, to jest tragedia, chłopie. Zatarte oczy, kurwa, zaropiałe, zajebane jakimś gównem, ty.
Weź mi to zakropił za jakimiś kropelkami.
A, a u niej może ona ma jakieś kropelki.
No to jest kurwa pewnie, że ma, ogarnij się to.
Zapytam, zapytam.
Zapytaj, że jej. Czas na pierwszego kiepa na wolności. Kurwa! Zapalniczki nie mam. To chuj szczelił. Po zapalarę zaraz skoczymy. Dzień dobry, nieznajomy. Proste fastman.
Jebać kurwy z Madrytu.
Kurwa! Teraz to jest to!
Pięć złotych.
Powiedziałem, że na cappuccino chcę. To się na cappuccino.
No i pięknie, stary. Ja jestem taka czarna kawa, a ty biała z mlekiem, kurwa. Właśnie tak. Gang, kurwa, baristów. Coffee gang.
Najlepsi bracia.
Coffee gang. <coughs> Ty, no nieźle, powiem ci, że pasuje ci to, bratku.
Najlepsi bracia, na zawsze.
Aha, wyglądasz jak prawdziwy garnuk z getta.
Dzięki.
That's right. Widzisz dziwko na mojego ziomka jak wygląda? Trzymaj bombę. O kurwo.
Widzisz? Widzisz?
<laughs> Puh.
Zjeżdżaj stąd, laska.
Trochę lemoniady prosto z kicia, kurwa, od L O G Gangu. Tak jest, nie ma to jak sikać na kurwę z ziomkiem pod fryzjerem. Eh.
No jest i to na dodatku z najlepszym. Jedziemy się przebrać, Logan.
Właśnie tak. Tak, okej, skończyłem. Niech się dziwka, kurwa, ktapla w lemoniadzie.
O!
Dobra, e, potrzebuję tylko ognia i w sumie... A, popatrz na to.
Co?
Mm, <clears throat> paralizator. <laughs>
To też nieźle paralizuje.
Paralizator klama, to może być to, dobra. E, czas do jakiegoś szopa skoczyć jeszcze po, po zapalniczkę. Okej, czas ucieka, ja dalej nie mam dwustu tysięcy, żeby oddać. Dobrze wygląda w tej fryzurce. U niego, u niego jakby troszkę ta fryzura inaczej wygląda, nie?
Co się stanie, jak nie oddasz? Co się takiego stanie? Stracisz samochód? Co możesz stracić poza tym?
Bo... Znaczy no... Właśnie boję się tylko o samochód, tak naprawdę nie mam do stracenia nic, no nic.
To po co ci odkładasz go do kieszonki, a ja odkładam pieniądze do kieszonki i się spłacam tym złodziejom z p***ą. Po co mam odkładać go do banku, jak i tak to niedługo ukradnę?
No, może masz rację, ale nie wiem, do czego może się taki urząd miasta posunąć. Może będą chcieli mnie nawet e, eksmitować z, z, z całego miasta. E, nie wiem.
Nie pierdol. W końcu spłacimy stare długi.
Może za bardzo się spinam.
Kiedyś spłacimy, na razie mamy ważniejsze wydatki.
Kurwa, zabiłem chłopa na motorze. Ja pierdolę, zadupcasz.
No ludzie. Wyluzuj, stary. Chodźmy się przebrać.
Okej. Jasne, poczekam tutaj. Gdzie jest kurwa sklep?
Czy doradzisz?
E, jasne. Mogę być kreatorem twojego stylu. Może jakiś garnitur, może jakaś fajna garsonka, to znaczy taka kamizeleczka, mucha, może krawat.
O, zaraz zapytam pani, dzień dobry. Chciałbym dobrze wyglądać.
O, to proszę, proszę pana, to proszę stąd wypierdalać, nie, nic się nie da z tym zrobić.
Jak to?
Proszę pana, no dobra, niech pan tutaj mną skoczy.
Dlaczego?
Czego pan szuka? Jakiegoś, może inaczej, niech pan coś powie o sobie. Kim pan jest, co pan robi?
Czego szukam, Logan? Czego szukam, Logan?
No nie wiem, szukamy Coś, co podkreśli męskość, dojrzały wiek mojego kolegi. Zarazem doda mu animuszu. Nie, nie postarzy go, ale też nie zrobi z niego pseudodzieciaka, tak? Szukamy czegoś kurwa stylowego. Jesteśmy jednymi z bardziej poważniejszych biznesmenów w, tych, w tym mieście, no. Jesteśmy... Ja nie lubię się chwalić, proszę panią, ale jesteśmy gangsterami. Takimi, co się wszyscy nas boją. Okej, widzę. Mhm. Proszę dać mi chwilkę. Okej. Chyba na mnie leci też dzira.
A może to bardzo elegancko wygląda.
No, ale taki... Kurwa, poszerza ci talię, wiesz, to musi być slim fit. Popatrz, jak ja wyglądam. Wcięcia są i tak dalej. E, ty dziwko, może pani na chwilę tu przyjść? E, już lecę. E.
Przychodzi pani to jak najprędzej.
E, szukamy czegoś z cięciami w talii, żeby po prostu pod... Nie, nie, widzi pani mnie, jak wyglądam? Tak, tak, tak. No, widzi pani? I chcę, żeby tak mój ziomek wyglądał.
Może ta koszula?
No, tylko te rękawiczki. Może, o, kolor koszuli, taki lekki róż.
Ładne.
Spoko. Tylko te spodnie, spodnie to...
Może taka?
No, ale zobaczymy i spodnie białe na przykład, takie rurki. Kurwa, buty jakieś fajne z cholewką. O, takie cygarety.
O, takie coś.
No, tylko czarny pasek. No dobra, buty, buty. Muszą być eleganckie, proszę. Dawaj tu z jakimś fioletowym gadżetem, kurwa. Powiem ci, George, wyglądasz naprawdę poważnie.
To coś poważnym gangstera.
Kurwa, Louis V, ty. O, takie, takie, ty. Cyganki takie, jak one się nazywają? Mo Monsiery, kurwa?
Mokasynki.
O.
Hubert Wójtowicz przekazuje sto
To może kolor inny.
A, tylko dwa kolory są.
dwadzieścia pięć piłek do Akademii F C Ulani.
Dwa kolory.
Zostawiam kilka gwiazdek i uciekam.
Dziękuję serdecznie.
E S S A.
O, bo takie właśnie, no. Pingwinki. No i te rękawiczki. Rękawiczki to wyglądają tragicznie, nie?
Zaraz coś pani powiedziała, że zaraz coś wynajdziemy.
Okej.
Może takie?
Mm, zobaczmy. To są takie... No, takie buty, kurwa, takiego starego chłopa.
Nie za ciekawe. To zaraz coś innego znajdziemy. Pani coś, pani tu doradzi jakieś buty lepsze, no.
Dorać mojemu ziomkowi buty. Muszą być takie, żeby stopa była smukła, rozumiesz? Smukła stopa. Nie poszerzające, tylko smu- osmuklające stopę. To są, kurwa, jakieś wkładaki.
Takie coś pani tylko kurwa dla dzieciaków takie buty. To pani kurwa mówi, że to tylko dla, dla młodzieży są właśnie te, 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 te buty. Chyba nie ma dla mnie żadnych.
Kurwa, no tam były fajne jakieś, no.
Chyba do innego sklepu jechać.
Mokasyn taki, o kurwa, wiesz o co chodzi.
Może ta, to chyba za ciemne.
Chłop buty w grze wybiera. O, tu masz takie, kurwa, cygaretki zaje.
Może ciemne po prostu.
No i kurwa git i chuj, nie? Te rękawiczki to wyjebać w pizdu. No i kurwa, chłopie. Przecież ciebie, jak chłopaki cię zobaczą, to cię nie poznają, nie? Tam było dobrze już. No i git. Ty naprawdę, no nie poznają cię chłopaki, naprawdę. <coughs>
Aż tak dobrze?
Bardzo dobrze. Fenomenalnie. Zobaczę, czy są jakieś bandamki fajne. Jeszcze myślałem, żeby bandamę mu dojebać. Nie, okulary chcę takie, jakie mam.
Kurwa mać. Gdzie są tu czapki?
Dwa tysiące mi to kosztowało.
Ile?
Dwa tysiące to ubranie.
Dwa tysiące ten... A, no to tak, no bo to jest wysokiej klasy ciuch. E, po, poczekaj, czapki tylko znajdę.
Ale ja nie chcę zapłacić, żeby dobrze wypaść.
O, tu są jakieś, może jakieś bandamki fajne.
Też coś chcę.
Patrzcie, to wygląda jakby miał, wiesz, opaskę, nie? To jest jakby w środku włosy to chowają, zajebiste to jest, no. Była opaska, ale zobaczymy jeszcze inne. Ale tu są bandamy, zaraz znajdziemy.
Zobacz o takiej opasce. Jak to wygląda?
Kurwa, no wygląda jakbyś miał jakieś wodogłowie jebane. Naprawdę. O, ta lepsza, ta lepsza, ta lepsza.
A taka?
A kto... O, taka, widzicie? Patrzcie.
Wow, też dobra, bo ja, ja mam dużo maleśki.
Co myślicie o takim czymś? A taka? Lo, yy, yy, Georgie?
Super.
Co myślicie, widzowie, o tym?
Dobra, pięknie. Tutaj trzeba zapłacić. Ile na tą opaskę, proszę pani?
Co myślicie, widzowie? Gituwe?
sto dolarów, dobrze. Proszę pani. A to na pysznego lizaka. Na razie mało latko.
Dobra. No i zajebiście. I moje kła kłaki mi nie wpadają do, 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 do oczu.
A okularki jakieś? Okularki.
Akurat mam e, okularki, ale możesz sobie zakupić.
Ja może jakieś zakupię. Tutaj zakupię okulary.
Co on kurwa ma na tej głowie? Już kapustę masz na tej głowie.
On zakupiłem sobie kolczyk, jakby się widział. Pani mi przekuła ucho.
Bartek, no możesz postarać się, bo grają też młodsi, młodsi gracze, tak? Na serwerze. To jest kwestia wszystko indywidualna, nie? Zagadasz do administratorów.
No i jestem.
Elegancko.
Zobacz, jakiego kolczyka pani mi zrobiła.
No i te okulary, kurwa, wyglądasz taki trochę hipster, no. Mogę może się pomyśleć z jakąś gwiazdą Instagrama.
Odmłodziło mnie? Odmłodzili mnie czy nie?
No, naprawdę wygląda... Ja bym cię nie poznał na ulicy, stary. Jak cię chłopaki zobaczą, a jak cię zobaczy ta Suzy, wiesz, która...
Co ty? No, no wiem.
A, to będzie dopiero. Ty.
Polubi mnie czy nie?
No, a po ostatnich ekscesach chyba nas nie polubi, ale możemy jej złożyć wizytę, zgarnąć ją z miasta i pogadać z nią jeszcze raz, tak? Bo z tego co pamiętam, to przez nią znaleźliśmy się w tym kiciu.
A, czy, czy co masz na myśli? Co byś chciał jej zrobić?
Eee. Można na początku postraszyć i wyci- wyciągnąć informacje. Albo nie, nie, znowu się pakujemy w to gówno, nie, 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 my się znowu jak jakiś kryminogenny skurwysyn.
O,
Jedźmy do sklepu po zapalniczkę, nie lubię pochopnych decyzji.